Laptop Microsoft Surface Pro siedem z Intel Core i pięć. Laptop i tablet w jednym. Microsoft Surface Pro siedem to wszechstronne i nowoczesne urządzenie przystosowane do użytku zarówno w domu, jak i w pracy czy w podróży. Dzięki funkcjonalnym dodatkom i wytrzymałej baterii ten lekki i elegancki sprzęt jest gotowy do użytku w każdych warunkach przez cały dzień. Szybkie działanie tego laptopa to zasługa procesora Intel Core i pięć dziesiątej generacji. Działa wydajnie i oszczędnie, dlatego Microsoft Surface Pro siedem perfekcyjnie sprawdzi się do obsługi wymagających aplikacji. Nie zawiedzie się ten, kto poszukuje laptopa z wytrzymałą baterią. Nawet podczas obsługi zaawansowanych programów graficznych czy rozrywkowych czas pracy na baterii wynosi znacznie więcej niż w przypadku konkurencyjnych laptopów. W urządzeniu zainstalowano osiem gigabajtów pamięci RAM. To ilość odpowiednia do słuchania muzyki, pracy biurowej, oglądania i edycji zdjęć lub filmów, a także swobodnego korzystania z zasobów internetu. Microsoft Surface Pro siedem jest wyposażony w system operacyjny Windows dziesięć. Jego działanie zostało zoptymalizowane dla jeszcze większej wygody korzystania z tego sprzętu. Ten laptop i system Windows dziesięć to para idealna. Wytrzymały i odporny na uszkodzenia dysk S S D o pojemności stu dwudziestu ośmiu gigabajtów działa szybko i wydajnie. Zapisane na nim dane będą bezpieczne, a ich wykorzystanie komfortowe i bezproblemowe. Karta graficzna Intel Iris Plus, podobnie jak procesor tego samego producenta, pozwala na osiągnięcie bardzo dobrych efektów pracy laptopa. Realistyczny i wyrazisty obraz oraz głębia koloru pozwalają na swobodne oglądanie filmów, przeglądanie zdjęć, a nawet pracę w programach graficznych. Wysoka rozdzielczość dwa tysiące siedemset trzydzieści sześć na tysiąc osiemset dwadzieścia cztery piksele, przekątna ekranu dwanaście i trzy dziesiąte cala i dotykowa matryca umożliwiają nieskrępowaną pracę i rozrywkę w każdych warunkach, nie tylko w domu czy biurze, ale również w podróży. Użytkownik bez problemu dostrzeże najdrobniejsze szczegóły. W filmie wystąpiły akcesoria. Wielozadaniowość to drugie imię laptopa Microsoft Surface Pro siedem. Dzięki licznym dodatkom można personalizować pracę na nim, zapewniając sobie zarówno działanie w trybie laptopa, jak i tabletu czy studia. Dedykowany system operacyjny, wydajne podzespoły i elegancki design to wszystko, czego potrzebuje wymagający użytkownik, aby zagwarantować sobie komfortową pracę i rozrywkę w każdych warunkach.